Bajeczka, bajeczka tęczowa, w tęczowym plecaku czarodziej ją chowa i chodzi z bajeczką raz tutaj, raz tam, a dzisiaj opowie ją nam. Szaleje po świecie kareta wesoła, wesołe ma okna, wesołe ma koła. I straszny w niej hałas, i straszny w niej tłok. Sześć koni ją ciągnie, popycha ją smok. I nikt jej nie złapie, nie złapie, o nie. Zaświeci, przeleci i zniknie we mgle. Szaleje kareta, trzaskają w niej drzwiczki i jadą karetą bajkowe księżniczki. Szaleje kareta i pędzi gdzieś w dal, po drodze błyszczącej i długiej jak żal. I nikt jej nie złapie, nie złapie, o nie. Zaświeci, przeleci i zniknie we mgle.
Ach, co to znaczy, że nikt jej nie złapie? A, <laughs> przecież właśnie ja ją złapałem. Chociaż się troszkę zasapałem. Zaraz otworzę drzwiczki i powitam <laughs> te księżniczki. Halo? Proszę koleżanek, tutaj właśnie jest przystanek. <laughs>
Jaki przystanek?
No,
Jaki przystanek? Czy to już wieczór, czy może ranek?
nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie mam zegarka niestety. To przystanek, to jest przystanek dla karety. O rety. Przecież to nie są żadne księżniczki, tylko moje znajome dzieciaki. Tak. O, a cóż wy tutaj robicie? Beze mnie karetą jeździcie?
Ach, to pan, jak to miło. Smutno nam bez pana było.
A my? No, my za chwileczkę wyruszamy na bajkową wycieczkę.
Gdzie? Za chwileczkę i w dodatku na wycieczkę? Jak to? Beze mnie jadę, jadę z wami. Już wsiadam z bagażami.
Oj, oj. Kapelusz, drugi kapelusz. Tak. Oj, tak. <laughs>
A więc, proszę szanownej wycieczki, jesteśmy już w środku bajeczki.
Nic nie mów, ja powiem sam, bo ja na wycieczkach się znam. Och, <laughs> znam się na wycieczkach, jeszcze lepiej na bajeczkach. O, tam, proszę was, jest czarodziejski las.
Jaki las? Jaki? Gdzie?
No i skąd pan o tym wie?
Proszę się nie przepychać, nie wrzeszczeć i nie kichać. Proszę na miejsca powrócić, bo się kareta może przewrócić.
Ale przecież my nie kichamy.
To tylko las podziwiamy.
Tak, tak, tak. A w tym lesie nie jest pusto. Krasnoludków jest tam mnóstwo.
Krasnolud?
Krasnoludku?
Krasnolud?
Krasnoludku?
Krasnolud?
Tak, tak, bo to czarodziejski las. O, ho, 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 ho.
Gdzie? Gdzie?
Dzień dobry, kłaniam się nisko. Chcę tu wejść z moją walizką. Zróbcie mi miejsca troszeczkę. Zabierzcie mnie razem na wycieczkę.
No, proszę się nie rozpychać, nie wiercić i nie kichać.
Ale ja nie kicham wcale.
No to ruszamy dalej. <laughs>
O, widzę, że nasza wycieczka wjechała już do miasteczka.
Tak, tak, do miasteczka.
Ile domków z każdej strony, a tam dalej park zielony.
No i po co tyle gadać? Brać bagaże i wysiadać, bo zwiedzamy dzisiaj w parku zamek pełen zakamarków. <laughs>
Złoty zamek stoi w parku, zamek pełen zakamarków. Zamek strasznie tajemniczy, przed nim siedzi smok i ryczy. Podskoczymy, pobiegniemy, złoty zamek odnajdziemy. Zapukamy raz, dwa, trzy, otworzymy złote drzwi. Stoi zamek i nie znika, smok koziołki przed nim fika. Ostrzy zęby i pazury, o zamkowe Złote mury. Podskoczymy, pobiegniemy, złoty zamek odnajdziemy. Zapukamy raz, dwa, trzy, otworzymy złote drzwi. Smok zębami głośno zgrzyta, ale grzecznie gości wita i uśmiecha się do wszystkich, bo jest bardzo towarzyski. Podskoczymy, pobiegniemy, złoty zamek odnajdziemy. Zapukamy raz, dwa, trzy, otworzymy złote drzwi. Zapukamy raz, dwa, trzy, otworzymy złote drzwi.
No, zamek już za nami, zamek z zakamarkami.
Tak, tak, proszę pana przewodnika.
<laughs>
A dojeżdżamy teraz do strumyka.
Dokąd? Do strumyka? A patrzcie, patrzcie, co tam ponad tym strumykiem?
Parasole lecą z krzykiem.
Nad strumykiem, nad trawnikiem parasole lecą z krzykiem. Lecą z krzykiem i chichotem, raz przed siebie, raz z powrotem. Coraz wyżej lecieć chcą, coraz szybciej w górę mkną. A jak im się znudzi tam, znowu w ręce wpadną nam.
Ojejku, jaki tu tłok! Parasol mnie kłuje w bok.
Bo parasole tu wpadły.
W karecie nam się rozsiadły.
Karecie? <laughs> W jakiej karecie?
Tej, która jeździ po świecie.
I straszny w niej hałas, i straszny w niej tłok.
Sześć koni ją ciągnie, popycha ją smok.
Smok.
<laughs>
Szaleje po świecie kareta wesoła, wesołe ma okna, wesołe ma koła. I straszny w niej hałas, i straszny w niej tłok. Sześć koni ją ciągnie, popycha ją smok. I nikt Nie złapie, nie złapie, o nie. Zaświeci, przeleci i zniknie we mgle. Szaleje kareta, trzaskają w niej drzwiczki i jadą karetą bajkowe księżniczki.